Dziękujemy miłosiernemu Bogu za to święte miejsce, a szczególnie za każdego pielgrzyma, każde dziecko Boże, które tutaj przybywa, aby doświadczać łaski i miłosierdzia przez pośrednictwo i wstawiennictwo Najświętszej Marii, Pani Kalwaryjskiej i poprzez medytację cierpień Chrystusa na, na dróżkach. Mam nadzieję, że ten dzień, ten czas, a szczególnie ta święta Eucharystia wzbogaci nas bardzo duchowo i da nam też nowy zapał, abyśmy troszczyli się z większą gorliwością o to, o to święte, unikalne miejsce.
Prosimy Boga o to, aby głos, który stąd płynie, z jeszcze większą siłą przemawiał do wszystkich, tych, którzy są daleko i tych, którzy są blisko, by przemawiał tak wspaniałymi i świętymi jednocześnie słowami, które zostały wpisane w charyzmat franciszkańskiego zakonu. Pax et bonum. Pokój i dobro.